Staram się raz w tygodniu być w świetlicy środowiskowej, w której dzieci na Starym Polesiu mają czuć się na chwilę bezpiecznie i dobrze i mają być tam zaopiekowane. No, to jest wolontariat w moim życiu. A drugą stroną pracy z dziećmi jest, jest firma, którą prowadzę, bo prowadzę animację, czyli sprawiam dzieciakom radość. Któregoś dnia po prostu pod prysznicem wyczułam sobie guza. I tak naprawdę z dnia na dzień umówiłam się do lekarza i yy, powędrowałam na pierwsze U S G. Jest tylko jedna myśl od samego początku, że, że Antek nie będzie mnie pamiętał. Miałam takich, przez całe leczenie miałam takie, nie wiem, trzy czy cztery sytuacje, że na siebie nakrzyczałam, że mam jeszcze dużo do zrobienia i że w ogóle no weź się w garść. Nowoczesny tomograf, który nieinwazyjnie sprawdza nasze całe ciało. Taka super maszyna, która skanuje właśnie pod kątem komórek rakowych. Z końcem maja udało się zakończyć chemioterapię z wlewami całkowicie. W czerwcu zostałam poddana pełnej mastektomii z jednoczesną rekonstrukcją piersi. I od samego początku staram się wszystkim dookoła mówić, zrobić jakieś badanie, które nam się należy, które, na które dostajemy skierowanie, które wystarczy tylko poprosić i po prostu się przebadać. Mam na imię Paula. Jestem łodzianką.